Widzowie, witam was w kolejnym odcinku m, z m, tego, jak on się nazywał, Meltdowna, drugi odcinek. I so...
Z Geometry Dash Meltdown.
No i se... <laughs> O, ej, ten skin jest fajny.
No i to jest nasz drugi odcinek z Geometry Dasha Meltdown.
I teraz będziemy przechodzić Viking Arena. Czyli mój ulubiony tych wszystkich. Doszły hopsasy. Trampoliny tak zwane. Tam był coin. Ej, wiesz, bo widziałam tam przejście. To może spróbujemy. I tak się na nim, i tak nigdy się nie gniewam na ten level. Bo nie fajny. Ta magma, te wszystko. To po prostu zajepickie. Coin. No nie. Ale fajny level. Muzyka jest fajna. Że na końcu cię coś goni, to to jest po prostu zajepickie. Nie epickie. I start. Lubię sobie tak trzymać rękę, do tego jestem przyzwyczajony, ale postaram się tak. Uhu, coin.
No ale aż nie mogło, nie musiałem tak wysoko się.
A ty przeszedłeś teorię Wiking'a też.
Hmm?
Tak.
Hmm? Wejdę i... Ale mi się wydaje, że początek D C, The, Le, The Level six, czy jak on się tam nazywał, to to jest sync. Wiecie, co to znaczy sync? Że jeżeli jest jakieś w muzyce, to trzeba tak klikać, czyli klikanie zgodnie z muzyką. To jest sync. Uhu, coin. Eee, zjadł mnie. Ciekawe, czy to też jest sync. Aha, nie. Nie gniewam się na te, na Viking Arenę. I tak to jest normal, czyli w ogóle nic trudnego. Ale słyszałem, że to jest cięższe niż Poltergeist, a na Poltergeist jest jeden z najtrudniejszych coinów Geometry Dash, to ten trzeci. Też daleko się uplasował coin z jeden z Finger Dasha. Z tym, że trzeba zdobyć dziesięć małych coineczków. No, kein. Tak. Coins, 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 coins. Coiny, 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 coiny. Coins, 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 coins. Może następnym razem zagram tym skinem. Co to jest za skin? Ale dobra, to dziękuję wam widzowie za ten odcinek. To cześć.